On przejedzie przez chatę w końcu.
Dobra, dobra. Nie, nie może przejechać przez tą chatę.
Aaaa!
<laughs> Jak nie może.
<laughs> Trolololo.
<laughs>
Buddy disconnected from your channel.
Dobra, on będzie cisnął, on... Daj i spierdalaj Pirelli, pier... Jedziesz, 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 jedziesz. Jedź, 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 dobrze.
Dawaj, dawaj. O, może...
Stój, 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 stój. Wsteczny, kurwa, dobrze, dobrze. Stój, stój w miejscu, stój.
Aj, ale bo...
Ej, grille, grille, grille.
O!
O ja pierdolę, dobra.
Dobrze, dobrze. O kurwa.
Dobrze, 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 pięknie.
Ja pierdolę. Co zrobi tym grillem?
Ja pierdolę, nie wiem. Ej, ej, kurwa, Pirelli, co ty robisz do chuja?
Co ty?
Zjebałeś.
O nie!
Ale zjebałeś, uciekaj!
On nie ma amunicji w tym grille pewnie.
No. Wal w niego. <laughs> Nie ma ammo, wal, wal w niego.
Kurwa. Ale żal.
Ale zjebał, ale zjebał. Ja pierdolę, dobrze, Pirelli.
O ja pierdolę.
O ja. Przeżyjesz to, stary, przeżyjesz tą bitwę. O ja. On stoi, żebyś mu zniknął, żeby on chce, żebyś zniknął, kurwa. I na, na, znaczy, no wiecie, o co chodzi. Co?
No wiem, wiem. O ja pierdolę.
To policjanci, więcej, więcej.
Like a boss, like a boss.
O Jesus. On wie, ja myślę, że ty wyjedziesz, nie?
Mhm. Rusz się, skurwij go.
No. Nie obrócił działa. A, obrócił od razu. <laughs> Nie. <laughs> A gość napisał love it, not be chicken. <laughs>
<laughs>
O, no, nie wiem, no zależy jak dużo to jest. A, wodzi za tobą działem, kurwa. Nie, nie daj się rozjebać, nie daj się rozjebać. Nieźle.
Ja.